Idealny dom, odcinek drugi. Jak zrobić idealne pomieszczenia? W tym materiale przygotuję zestaw idealnie wymierzonych pomieszczeń, które w następnym odcinku zamienię w projekt domu. Jeżeli nie widziałeś poprzedniego filmu o projektowaniu idealnego domu, koniecznie go obejrzyj, zanim zaczniesz oglądać dalej. Link wyświetla się tutaj w białej karcie. A ja zabieram się do pracy. Zacznijmy sobie od omówienia kuchni. Mam w głowie dwa warianty, a dokładnie będzie to coś takiego. Narysuję sobie taką elkę i w tym miejscu będą trzy duże szafy sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Jedna z nich to będzie lodówka, kolejny z nich to będzie mógł być piekarnik na podwyższeniu i kolejna z nich to będzie mógł być no, magazyn na różne sprzęty, termomiksy i tak dalej. Dalej tutaj będzie blat roboczy z różnymi sprzętami, a tutaj będzie ściana. Chciałbym, aby tutaj było sześćdziesiąt centymetrów, tutaj sześćdziesiąt i tutaj sześćdziesiąt i żeby tutaj ta szafa to była lodówka w zabudowie. Następnie będziemy mieć czterdzieści centymetrów na taką pustą przestrzeń tutaj do odłożenia rzeczy z lodówki i kolejne sześćdziesiąt centymetrów na zlew. Czyli tutaj sobie rysuję zlew i baterię. Tu jest czterdzieści, tu jest sześćdziesiąt. Następnie potrzeba nam jakiegoś kawałku roboczego, żebyśmy mogli przygotować nasze rzeczy, które przed chwilą umyliśmy w tym zlewie. Zatem dobry wymiar to będzie sześćdziesiąt centymetrów. Idealnie byłoby tu dać zmywarkę, zaraz powiem dlaczego. I około trzydziestu do czterdziestu centymetrów jeszcze dodatkowego blatu, może z jakąś wysuwaną szafką. Następnie w okolicach sześćdziesięciu centymetrów na płytę indukcyjną albo palnik gazowy i ostatnie czterdzieści do powiedzmy sześćdziesięciu centymetrów na wykończenie potraw. Ta kolejność nie jest tutaj oczywiście przypadkowa, ponieważ jest to pewien logiczny ciąg komunikacyjny w kuchni. W tym miejscu mamy magazynowanie rzeczy, w tym lodówkę. Tutaj mamy taką małą przestrzeń do przygotowania do mycia. Następnie te rzeczy myjemy, następnie potrawy przygotowywujemy, następnie gotujemy i doprawiamy. A dlatego mówiłem o tej zmywarce w tym miejscu, dlatego że po jej rozłożeniu tutaj i po wyjechaniu szufladami, na przykład dolnymi z tej szafki i z tej szafki, my sobie będziemy grzecznie tutaj stać i te rzeczy ze zmywarki idealnie przekładać, nie wstając z miejsca tutaj i tutaj. I oczywiście zmywarka również blisko zlewu, no właściwie sąsiadująca z tym zlewem. Dlatego ten układ no, nie jest przypadkowy i wydaje mi się, że do takiego metrażu, jaki planujemy, czyli osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych, będzie to idealny rozkład. Druga koncepcja, która maluje się w mojej głowie, to jest układ liniowy, czyli mamy kuchnię nie w kształcie elki, ale w formie jednego dużego ciągu kuchennego. Powiedzmy, że zaczyna się to od jednego tutaj prostokąta, czyli od jednej szafy sześćdziesiątki. Dalej jest na przykład druga szafa sześćdziesiątka, tutaj może znajdować się lodówka i dalej mamy dokładnie to samo, czyli czterdzieści blatu roboczego, sześćdziesiąt zlew, sześćdziesiąt zmywarka, czterdzieści przestrzeń robocza, sześćdziesiąt palnik gazowy, czterdzieści do sześćdziesięciu jeszcze blatu roboczego i na końcu jeszcze jeden słupek nam zostaje w tym słupku, tym razem nie w tej części ten słupek, tylko w, tylko w tej części tutaj. Tutaj może być piekarnik po prostu na, na podwyższeniu w tym słupku. Taki układ natomiast jest troszkę bardziej problematyczny niż układ w kształcie litery L, dlatego że długość całego tego układu L-kształtnego to jest w okolicach trzystu osiemdziesięciu centymetrów, a długość takiego ciągłego traktu to będzie no, w okolicach już pięciu metrów, więc będziemy potrzebować po prostu długiej części w domu, żeby umiejscowić taką kuchnię. Zatem w projekcie będę miał na uwadze te dwa warianty, natomiast dużo bardziej będę się skłaniał co do rozwiązania w kształcie litery L. Następnie strefa dzienna. I będę ją chciał zaaranżować w ten sposób, że jeżeli tutaj mamy tą literę L w kuchni, to nie będę robił wyspy kuchennej osobno i stołu jadalnianego osobno z krzesłami, tak, tutaj i tutaj z krzesłami przy wyspie, tylko będę chciał to wszystko połączyć kompleksowo w jeden układ. Zatem będzie tutaj gdzieś stał jakiś stół w odległości około stu dwudziestu centymetrów od blatu roboczego z krzesłami, który dodatkowo będzie pełnił funkcję rozszerzenia blatu roboczego w tej kuchni, czyli podczas gotowania będzie również można w razie czego użyć tego stołu jako dodatkowego blatu roboczego. Następnie będę chciał umieścić gdzieś strefę salonową, być może będzie to taka sofa plus jeden fotel naprzeciwko strefy T V i cały ten układ będzie no, w takim czytelnym prostokącie. Do tego będę dążył, ale być może będzie trochę inny układ. Być może ta kanapa na przykład będzie w tę stronę i telewizor będzie po tej stronie, a być może nie będzie to prostokąt, tylko będzie, no nie wiem, coś na przykład takiego, czyli trochę ta kuchnia będzie bardziej wciśnięta w ten róg, a salon w ten róg i gdzieś tutaj będzie odbywać się komunikacja. To wszystko wyjdzie w praniu dopiero w następnym odcinku, kiedy z tych idealnych pomieszczeń poskładamy sobie projekt do kupy. Punkt kolejny to łazienka i koncepcja jest taka, aby to był konkretny moduł, czyli zaczynamy sobie od wanny, która ma sto osiemdziesiąt na osiemdziesiąt. Dokładamy małą dwudziestocentymetrową półeczkę łamane przez wnękę, łamane przez stelaż pod ustęp i kontynuujemy ten układ w tę stronę, czyli to jest ta szafka a tu jest wanna. Tutaj w tej wannie opcjonalnie będzie oczywiście natrysk z opcjonalną deszczownicą i do tego wszystkiego dokładamy stelaż podtynkowy pod kibelek. Taki stelaż, aby utrzymał tutaj wiszącą miskę ustępową, musi mieć przynajmniej dziewięćdziesiąt centymetrów, żeby korzystanie z tego było wygodne. Czyli tutaj dziewięćdziesiąt, a tutaj osiemdziesiąt. No i przydałoby się jeszcze miejsce na umywalkę. Dokładamy tutaj jeszcze jedną szafeczkę, być może będzie takie lustro otwierane i będziemy tu mieć sto centymetrów na wygodną szafkę z umywalką. No i to wszystko będzie można zamknąć w takim modelowym prostokącie i to będzie cała nasza łazienka, która będzie miała wymiar dwieście na dwieście siedemdziesiąt centymetrów. Wejście do tej łazienki będziemy sytuować albo z tej strony tutaj, albo z tej strony tutaj i będziemy raczej unikać sytuowania wejścia naprzeciwko kibelka, czyli to wejście nie będzie albo tutaj, albo tutaj, w zależności od tego, w którym miejscu ta łazienka się pojawi, czy dokładnie takie wymiary będzie miała, czy będzie musiała być trochę zmodyfikowana. Następnie przechodzę do sypialni, w której łatwo jest zacząć, bo zazwyczaj łóżko stoi przy ścianie, więc to będzie nasza ściana. Tu będzie nasze modelowe łóżko. Modelowe, czyli nie za małe, nie za duże. No ja jednak chcę tutaj, żeby to było łóżko sto sześćdziesiąt, a najlepiej, żeby to było sto osiemdziesiąt centymetrów na szerokość. I długość jego no musimy z zapasem przyjąć na, oko-, na okolice dwustu piętnastu centymetrów. Następnie po jednej stronie będzie tylko dojście i ściana kolejna i pomiędzy łóżkiem a tą ścianą powinno być kolejne osiemdziesiąt centymetrów i z drugiej strony koniecznie chcę przewidzieć szafę, dlatego że w tym budynku nie przewidujemy garderoby, dlatego ta powierzchnia szaf w sypialni moim zdaniem powinna być dosyć spora. I ta szafa również nie może być w przypadkowej odległości od łóżka, tylko musi mieć konkretny wymiar. Narysuję sobie teraz z góry taki rzut, żeby wytłumaczyć, o co chodzi. Załóżmy, że tu mamy szafę sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, tak? Na przykład taką. Tu jest sześćdziesiąt centymetrów i tu mamy drzwiczki tej szafy, które się otwierają. Tu są jedne drzwiczki, a tu są drugie drzwiczki, które się otwierają w ten sposób. My stojąc tutaj musimy mieć wystarczającą ilość miejsca, żeby po prostu z tyłu nie wpaść na łóżko. Zatem skoro takie przeciętne drzwiczki szafy mają około pięćdziesiąt centymetrów, to tutaj też będą wychodzić na około pięćdziesiąt centymetrów, a my jeszcze musimy mieć mniej więcej jakieś sześćdziesiąt centymetrów, żeby spokojnie stanąć przy tych otwartych drzwiach. Optymalna odległość pomiędzy łóżkiem a szafą powinna wynosić w okolicach dziewięćdziesięciu centymetrów, może stu, stu dziesięciu centymetrów w większych domach, no ale my tutaj projektujemy mały dom, więc będzie to dziewięćdziesiąt centymetrów.
No i tutaj dookoła będą szafy. Przyjmuje się również, że taka strefa komunikacyjna pomiędzy meblami w ogóle we wszystkich pomieszczeniach powinna wynosić mniej więcej osiemdziesiąt centymetrów. Zatem odległość pomiędzy łóżkiem a ścianą nie jest przypadkowa. No i tutaj pomiędzy drugą ścianą albo jakąś półeczką też musi być na osiemdziesiąt centymetrów. Czyli tutaj, żeby przejść dookoła łóżka, też muszę przyjąć około osiemdziesiąt centymetrów. No i tutaj sobie mogę dalej ścianą i szafą coś takiego zabudować. I będzie to taki prostokąt. Mogę zatem przyjąć, że to będzie cały wymiar mojej idealnej sypialni. I będzie to odpowiednio sześćdziesiąt plus dziewięćdziesiąt plus szerokość łóżka, czyli sto osiemdziesiąt plus osiemdziesiąt na przejście, czyli czterysta dziesięć centymetrów na trzysta trzydzieści pięć centymetrów, przyjmując, że ta szafeczka, półeczka naprzeciwko łóżka z telewizorem lub bez, będzie głębokości w okolicach czterdziestu centymetrów. No i punkt następny to garaż. Standardowe miejsce parkingowe to jest mniej więcej pięć metrów na dwa i pół metra. Ale należy zwrócić szczególną uwagę na to, że długie samochody się zazwyczaj na takim miejscu parkingowym nie mieszczą, a sama szerokość tego miejsca parkingowego jest dosyć ciasna. Zatem gdybym chciał narysować gabaryt samochodu na tym miejscu parkingowym, no to wyglądałby on mniej więcej tak. Tutaj mamy maskę, tu mamy dalej drugą część samochodu, tu mamy przednią szybę, tu mamy tylną szybę. Rysuję na razie takiego zwykłego sedana, na przykład jakieś Audi A pięć. No i to Audi A pięć ma w okolicach czterystu siedemdziesięciu centymetrów długości, czyli prawie tyle, co to miejsce parkingowe. Jest szerokie na, na takie przeciętne dwa metry z jakimś małym hakiem. Chciałbym mieć oczywiście dookoła mojego samochodu jakiś offset, żebym spokojnie mógł z niego wysiąść i wziąć zakupy, czy jakiś większy bagaż, czy chociażby jakieś meble z Ikei, żeby móc wypakować z bagażnika. Zatem optymalna przestrzeń moim zdaniem to jest przynajmniej po sześćdziesiąt centymetrów z każdej strony od miejsca parkingowego po bokach, przynajmniej metr z tyłu od miejsca parkingowego, żeby spokojnie rzeczy wypakować z bagażnika. No i takie bezpieczne trzydzieści czterdzieści centymetrów z przodu, żeby móc spokojnie zaparkować. No bo zdajemy sobie sprawę, że nie za każdym razem zaparkujemy samochodem idealnie co do centymetra. Nawet jeżeli już się przyzwyczailiśmy, a testowałem to u siebie w domu w garażu, to taki margines błędu parkowania wynosi jakieś piętnaście dwadzieścia centymetrów. I warto wziąć na to poprawkę, projektując swój garaż. Zatem całkowity wymiar garażu to będzie około sześćset trzydzieści centymetrów Na trzysta siedemdziesiąt centymetrów. Kolejne pomieszczenia chcę natomiast potraktować trochę wynikowo, czyli po prostu kiedy pojawi się korytarz w tym budynku, no to będzie on miał oczywiście szerokość minimalną sto dwadzieścia centymetrów i jeżeli znajdzie się miejsce, to będą tam szafy. Jeżeli nie, to nie, to te szafy będą w jakimś innym miejscu. Wiatrołap będzie standardowy, ale może się okazać, że wiatrołap będzie zupełnie wynikowy, ponieważ ważniejsze będą inne pomieszczenia, a wiatrołap wyjdzie takich rozmiarów, jakich wyjdzie. I nasze pomieszczenie gospodarcze z całą funkcją również będzie wynikowe, plus cały gabinet, który będzie mały, również będzie miał kształt wynikowy. I tak wszystkie pomieszczenia wyglądają w momencie, kiedy narysowałem już sobie je na spokojnie na komputerze. Ja używam oprogramowania Revit. Jest to narzędzie oparte o technologię B I M i wszystkie projekty, które projektujemy u nas w biurze, powstają właśnie w oparciu o technologię B I M i używamy do tego Revita. Jeżeli chcesz więcej wiedzieć o technologii B I M, sprawdź pierwszy film na tym kanale. No i kuchnia wygląda właśnie w taki sposób, jaki narysowałem, czyli mamy jedną, drugą, trzecią szafę, cały ciąg kuchenny, w którym mamy odpowiednie sprzęty w odpowiedniej odległości. Zaraz obok tego w odległości stu dwudziestu centymetrów jest stół jadalniany. Stół jest na razie wymiarów dziewięćdziesiąt na sto sześćdziesiąt. Jeżeli będzie trochę miejsca i ta kuchnia pozostanie w takich rozmiarach, to być może ten stół urośnie nawet do stu osiemdziesięciu centymetrów. Tu, gdzie dałem pytajniczek, to jest miejsce, powiedzmy, albo na komunikację, czyli będzie tu wejście z korytarza albo wejście z wiatrołapu do tej strefy dziennej, albo będzie miejsce na jakiś kwiatek, na coś stojącego, na jakąś ozdobę lub na jakąś półkę, ewentualnie na jakąś dodatkową szafę, być może kontynuację tego ciągu, który jest w kuchni. Następnie mamy nieskomplikowaną strefę dzienną, gdzie mamy trzyosobową kanapę. dwadzieścia pięć centymetrów od tej kanapy stoi standardowy stolik i osiemdziesiąt centymetrów od tego stoi szafka nasza R T V. Dodatkowo mamy takie dziewięćdziesiąt centymetrów luzu do tej strefy dziennej, czyli no, którędyś trzeba tutaj wejść. I póki co zakładam, że przy tym salonie będzie ściana, raczej południowa, być może zachodnia i nie będzie możliwości obejścia tej sofy dookoła, no bo to by była dosyć spora strata miejsca. Dlatego ta ściana po prostu jest przyklejona do tej sofy. Łazienka będzie przynajmniej w trzech wariantach. Po pierwsze będzie to wariant z wanną, która będzie mogła mieć tutaj opcjonalny natrysk. Drugi wariant, jeżeli ktoś rzadko korzysta z wanny, będzie mógł zamiast tej wanny kosztem dziesięć centymetrów kibelka zrobić prysznic, no bo sam prysznic będzie miał dziewięćdziesiąt centymetrów, a wanna ma osiemdziesiąt centymetrów, więc ta łazienka V dwa jest o dziesięć centymetrów większa niż łazienka V jeden. No i jeżeli okaże się, że będzie trochę więcej miejsca na łazienkę, to można dołożyć jeszcze tutaj kolejny ciąg takiej zabudowy z szaf lub po prostu pozostawić to miejsce puste, między innymi na po prostu brudne ciuchy. Będą mogły być tu wtedy segregowane na przykład ciuchy białe, ciuchy czarne i kolorowe, żeby potem bezpośrednio z konkretnych koszy wkładać je do pralki. Opcjonalnie będzie mogła być tutaj pralka z suszarką na górze, ale raczej skłaniam się ku temu wariantowi, żeby pralka była w tym pomieszczeniu gospodarczym i żeby tam również było pewne miejsce do suszenia. Kilka wariantów sypialni, one są w tych samych rozmiarach, tylko mają wejście z innej strony, albo wejście do sypialni może być tutaj w rogu, wtedy mamy tutaj taką ładną elkę, czyli tutaj przy tej strefie, gdzie mamy więcej do magazynowania, mamy więcej miejsca, ale nie wchodzimy przy tym trakcie, tylko przy drugim trakcie. Potem wpadłem na pomysł, że jednak możemy wchodzić przy tym trakcie większym lub przy tym naprzeciwko i to jest moim zdaniem na razie mój faworyt. Tutaj dla kontrastu chciałem pokazać dwa typy łazienek, które teraz są dosyć modne, ale zabierają dużo więcej powierzchni niż łazienki po lewej stronie, ponieważ obydwie te łazienki, tfu, sypialnie mają po trzynaście metrów kwadratowych, a sypialnie z takimi garderobami, które są tak jakby za winklem z jednej i z drugiej strony, no zajmują dużo więcej. Przykładowo taki wariant sypialni z garderobą o głębokości stu czterdziestu centymetrów zajmuje już, zwróćmy uwagę, jeden przecinek siedem metra kwadratowego więcej, a jeżeli dołożylibyśmy do tego szafkę z T V i jakiś, jakąś małą szafeczkę tutaj, no to wyjdzie nam już więcej od trzynastu metrów o trzy przecinek osiemnaście metra kwadratowego, czyli dosyć sporo. Planowany garaż wyszedł taki, jaki miał wyjść. Zwiększyłem tylko offset tutaj do siedemdziesięciu centymetrów zamiast do sześćdziesięciu, dlatego że wydawało mi się po prostu przy samochodzie, że może być to trochę mało w tym wariancie. Wiatrołap będę starał się sytuować z jakimś naświetleniem, ale kiedy nie wyjdą mi takie drzwi z naświetleniem, to po prostu będzie samo jedno skrzydło drzwiowe, ewentualnie z jakąś szybą w środku, żeby w wiatrołapie za dnia nie było całkiem ciemno. Tutaj dwa korytarze wynikowe z szafą lub bez, plus gabinet i pomieszczenie techniczne łamane przez pralnia, łamane przez kotłownia, łamane przez spiżarnia. To będą pomieszczenia, które będą mia-, miały wymiary zupełnie wynikowe i zostawimy ich formę na sam koniec. Bo w projektowaniu trzeba się skupiać najpierw na tych pomieszczeniach, które są najważniejsze, a dopiero później wynikowo traktować pomieszczenia, które są trochę mniej ważne. Po to, aby główna funkcja budynku została zachowana, a ta poboczna funkcja, żeby była dostosowana do tej głównej funkcji. W następnym materiale z tej serii będę na bazie pomieszczeń z tego odcinka projektował rzut budynku. Będę starał się umieścić wszystkie pomieszczenia w jednym sprytnym prostokącie.
Jeżeli masz jakieś uwagi lub ciekawe pomysły do pomieszczeń, które dzisiaj omawiałem, koniecznie napisz je w komentarzu pod filmem. A jeżeli jesteś ciekaw, jak będzie wyglądał taki idealny rzut, kliknij subskrybuj, żeby następny film Cię nie ominął. Do zobaczenia za tydzień.